Przedrostek eko pojawia się we wszystkich obszarach działań współczesnego człowieka. Z każdym rokiem coraz więcej osób zwraca uwagę na to, by swoim postępowaniem nie zakłócać funkcjonowania naturalnego środowiska. Ekologiczne podejście do życia przejawia się także w gałęzi turystyki nazwanej ekoturystyką.
Celem ekoturystyki jest podnoszenie świadomości ekologicznej osób podróżujących, przebywających na urlopie, zwiedzających. Ekoturysta nie zakłóca rozwoju przyrody, nie dewastuje jej i po prostu dba o nią i jest z nią zintegrowany.
Ekoturystyka to podróżowanie przyjazne środowisku, którego celem jest poznanie bogactwa przyrodniczego i kulturowego danego regionu oraz przynoszenie korzyści ekonomiczno-społecznej ludności miejscowej. Ekoturysta aktywnie poznaje tereny, dbając o to, by pozostawić je w stanie niezmienionym, sprzyjając tym samym ochronie środowiska przyrodniczego i kulturowego regionu. Ekoturystyka to szansa na rozwój ekonomiczny naszego regionu. Można uprawiać ją w każdym miejscu, zwłaszcza tak atrakcyjnym przyrodniczo i kulturowo terenie jak województwo kujawsko-pomorskie.
Ekoturystyka to wiele form wypoczynku. Mogą to być spacery po lesie, jazda na rowerze lub wyjazdy poza miasto. Ale można też wybrać inną formę wypoczynku, na przykład wspinanie się po parku linowym. Chodzi jedynie o to, żeby nie naruszać środowiska naturalnego. Ekoturystyka to forma podróżowania i wypoczynku z poszanowaniem przyrody. Ekoturysta stale pogłębia swoją wiedzę o zasobach naturalnych, o przyrodzie oraz o jej ochronie. Ekoturysta stara się poznać walory kulturowe otoczenia, w którym się znajduje. Może odwiedzać obiekty cenne kulturowo. Przykładem takim jest na przykład wiatrak w Bierzgłowie. Drewniany wiatrak Koźlak został odnowiony i pełni teraz funkcję edukacyjną.